Ja myślę, że nadeszła pora i nadszedł czas, żeby Polonusi w Chicago zorientowali się, że nie zatrzymaliśmy się w siedemdziesiątych latach na nadawaniu, wiesz, z nadajników A M, a jesteśmy jakby w nowej, cyfrowej erze. Zobaczyli to Rosjanie, zobaczyli to Koreańczycy, widzą to inne grupy społeczne, które mieszkają tutaj w, na terenie Stanów Zjednoczonych. Widzą to na pewno Meksykanie czy, czy cała portorykańska grupa. My jakby tego do tej pory nie zauważyliśmy. Wiesz, to co się dzieje w polonijnym rynku radiowym, to mógłbym ocenić tak, że się nic nie dzieje. Są te same programy radiowe prowadzone przez tych samych prezenterów, te same tematy. Nie widzę w tym nic interesującego. Kompletnie. Nie widzę w tym nic interesującego. Są oczywiście, wiesz, ciekawe, fajne programy, ale żeby jakoś nasze polonijne media, żeby to jakoś było widać, że się w jakiś sposób rozwijają, że coś się dzieje, no to przyznam szczerze, że chyba nie za bardzo.